Państwa, proszę państwa,
Państwo nie macie żadnego argumentu prawnego, jest tylko polityka i zakłamywanie rzeczywistości.
to
Jeżeli, znaczy,
Jedyna kwestia.
jest, y, przypomnę, że to
Panie,
Czy można jedno
jest
panie
zdanie? Jeszcze raz.
wciąż pora
marszałku, sami się przyznali,
Jeszcze raz.
śniadaniowa i
pani minister,
Nie da się powołać kogoś na miejsce już
chciałbym, panie
nie,
obsadzone w Trybunale
pośle,
gdybyście
Konstytucyjnym. Po
proszę
ale sami
prostu.
państwa, chciałbym, żeby została zachowana pewna dyscyplina i żebyśmy sobie nie przerywali.
stwierdziliście, że złamaliście prawo.
Teraz krótko pan marszałek Zgorzelski i zaraz po...
w dół. Sprawność orzecznicza, oczekiwanie na wymiar sprawiedliwości. To wszystko po prostu leży na dnie. I wy jeszcze chcecie tego bronić? Czego wy chcecie bronić? Że w naj...